To jest kontynuacja lekcji. To jest kontynuacja. To jest kontynuacja lekcji geografii. To jest Tak na serio to przejechał mnie rower, potem wpadłem w hulajnogę, potem uderzyli samochodem, każdy z nich mi najechał na głowę, potem sam się przewróciłem i tak uderzyłem w głowę, że przez uderzeniowe fale se złamałem nogę dalej w bójce ulicznej. W szkole, w trójce publicznej ktoś mi nos złamał, ale była drama, krew leciała jakby pękała tama dramat. Dama jedna potem jeszcze wbiegła wredna z kotem i ten pazurem mi drapnął, wypłynęło oko sokiem, mówię kij z okiem, bo on i tak mi zjadł go. I przestraszyłem się trochę, bo zaczęła do mnie strzelać, przestrzeliła głowę, lecz poza tym nic mi nie ma. Wpadłem jednak na dach, by się schronić od jej broni, a tam szaman. I mi wziął i mi ściągnął skórę z twarzy. No i zaczął mnie gonić. I zdążyłem się poparzyć, nim zdążyłem się obronić i zmusiłem się przekonać. Pobiegłem do lekarzy, u lekarza on mi jeszcze twarz zamraża i rekonstrukcję robi, transplantację w komputerze na modelu 3D, bo na operację jeszcze czekam jak na powrót swoich E.T. I wierzę, że kiedyś nastąpi, lecz jedną mam pociechę. Tak dążąc do kłębka od nitki, usuwam mą niechęć, bo wciąż nie jestem taki brzydki. Nie jestem taki brzydki. No nie? <laughs> Patrzę w odbicie i śmieję się iście, zabawne to życie, dzieje się sporo, a ja stoję jak moron, myślę, czy mogę jeszcze sobie pozwolić na polot, gdy nagle obok nie wychwycił nic polon, co tam miał na liście? I przeżyłem wybuch gazu i się zmyłem nie od razu, tylko dopiero jak przyszło tsunami i falami mnie wyrąbało na kamping i nie dałem się psu zabić i akurat trafiłem na śledzia, z namiotu wystawał, jak burak tam siedział, akurat gdzie spadłem. Ludzie po wódzie mi go pomogli wyciągać i madłem z czaszki i dziw, że jeszcze dotrwała do tego miejsca tej fraszki. I gorzki smak poczułem w ustach, to trucizna co kości zamienia w tuska, a tego bym już nie przeżył. Jednak trochę mi zależy, więc szybki jak kuska chwyciłem się wózka, bym tylko ustał. Po czym machnąłem salto w tył dla zdrowia. Wiwatował cały powiat, a ja trzymając się dalej za łydki myślę, kurde, nie jest źle, nie dam się, w końcu wciąż nie jestem taki brzydki. Nie jestem taki brzydki. Taki brzydki jak ty? <laughs>